Zakazany owoc odcinek 387, Yildiz zabiera Cagatay do szpitala. Ender próbuje przekonać Merich, aby wykonał pierwszy krok i zabiegał o względy Dogan. Handan szuka Dogana w firmie. Informuje go o spotkaniu z Yildizem i odtwarza mu część nagrania. Dogan odpowiada, że zna i odtwarza Handan nagranie rzeczywistej rozmowy. Zarzuca swojej byłej żonie bardzo skromne zachowanie. Ender dzwoni do Yildiz i mówi jej, że Dogan bawi się z innymi kobietami. Cagatay i Yildiz wykonują skecz oparty na opowieści o Jaśku i Małgosi w szkole Halitken. Yildiz postanawia pozytywnie odpowiedzieć na ofertę Dogan i udaje się do firmy. Merich całuje Dogana i właśnie w tym momencie do jego biura wchodzi Yildiz, który wychodzi, bo czuje się niekomfortowo. Dogan skandaluje Mericha, a Ender potajemnie obserwuje tę scenę. Sedaj mówią Cagatay, że Halitken ponownie połączy go z Yildizem. Merich żałuje swoich czynów i idzie porozmawiać z Ender. Cagatay dzwoni do Yildiz i zaprasza ją, aby zabrała dziecko do kącika dla dzieci. Ender informuje Handana, że jej plan idzie świetnie. Handan odwiedza restaurację Ekin i nalega, aby Kumri poszła z nią. Dogan dzwoni do Yildiz i prosi ją, aby go wytarła. Ona odpowiada, że jest z Cagatay i że porozmawiają później. Handan namawia Kumri, aby się do niej wprowadził. Kumri stwierdza, że nie chce. Ender udaje niewinność i rozmawia z Merichem. Przekonuje ją, by kontynuowała flirt z Dogan.
Handan idzie do Ekina. Zwierza mu się, że ona i Kumri kłócą się o jej ojca. Yildiz przypadkowo uderza Cagatay, który skarży się, że boli go oko. Yildiz zabiera go do szpitala, gdzie bandażują jego zranione oko.